W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o wydarzeniach, które miały miejsce w dwa tysiące czternastym roku w pobliżu Estepony na wybrzeżu del Sol w południowej Hiszpanii, gdzie brytyjski milioner Andrew Bush był właścicielem luksusowej willi. Ale historia naprawdę zaczyna się w angielskim mieście Bristol. Zanurzmy się w historię Majki Kukukowej i Andrew Busha. Majka Kukukowa urodziła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w małej miejscowości na Słowacji. Już od najmłodszych lat była pewną siebie dziewczynką, która dokładnie wiedziała, czego chce od życia. Już w latach szkoły podstawowej postanowiła, że chce zostać modelką. Jako nastolatka otrzymała kilka ofert sesji zdjęciowych, ale wiedziała, że aby osiągnąć poziom sukcesu, o którym marzyła, musi opuścić Słowację i wyjechać za granicę. W wieku osiemnastu lat opuściła dom rodzinny i przeniosła się do Wielkiej Brytanii, osiedlając się w Bristolu. Liczyła, że tam rozkwitnie jej kariera modelki. Otrzymała kilka ofert pracy modelki, ale były one znacznie mniej liczne niż się spodziewała. To, co zarobiła, nie wystarczało, aby utrzymać się w Wielkiej Brytanii, więc musiała szukać dodatkowej pracy. Podjęła różne prace, sprzątała pokoje hotelowe, pracowała w restauracjach i sklepach. Kilka lat minęło w ten sposób, ale jej kariera modelki pozostała tam, gdzie się zaczęła, w stagnacji. Zaczęła wątpić, czy kiedykolwiek zostanie sławną modelką. Mimo to nie miała zamiaru wracać do swojej małej wioski na Słowacji. W dwa tysiące dziesiątym roku podczas poszukiwania nowej pracy natknęła się na ogłoszenie sklepu jubilerskiego poszukującego asystenta sprzedawcy. Postanowiła spróbować szczęścia i umówiła się na rozmowę z właścicielem sklepu. Tym człowiekiem okazał się czterdziestoczteroletni Andrew Bush, dobrze znany milioner z Bristolu. Andrew nie pochodził z bogatego domu. Fortuna, którą zbudował, była całkowicie wynikiem jego ciężkiej pracy. Zawsze był pracowity, nigdy nie marnował chwili. Wstawał wcześnie rano, aby iść na siłownię przed pracą, a resztę dnia poświęcał na biznes. Pewnego razu zdecydował się zainwestować swoje pieniądze w sklep jubilerski. Biznes okazał się opłacalny i wkrótce mógł otworzyć drugi sklep, a potem trzeci. Andrew był znany w Bristolu nie tylko z bogactwa. Wszyscy wiedzieli, że mieszka w wielkim domu i jeździ kilkoma sportowymi samochodami. Po rozwodzie z żoną, matką jego córki Eli, Andrew zaczął spotykać się z dużo młodszymi kobietami.
Zyskał reputację kobieciarza, często widzianego w towarzystwie atrakcyjnych młodych kobiet, które prawdopodobnie były przyciągane luksusowym stylem życia, który mógł im zaoferować. Niezaskakująco, gdy Andrew poznał Majkę, od razu wpadła mu w oko, mimo że była od niego młodsza o ponad dwadzieścia lat. Lubił towarzystwo młodych ludzi pełnych energii i życiowej pasji, tak jak on sam nie znosił bezczynności. Majka też znalazła go atrakcyjnym, mimo że mógłby być jej ojcem pod względem wieku, dobrze wyglądał na swoje lata, był wysportowany, zawsze ubrany w markowe ubrania. Maja dostała pracę i niedługo później zaczęła spotykać się z Andrew. To był przełomowy moment w jej życiu. Wcześniej sądziła, że żyje całkiem dobrze, ale gdy zaczęła spotykać się z Andrew, odkryła, co to znaczy prawdziwy luksus. Teraz mogła sobie pozwolić na ubrania i akcesoria, o których nigdy nawet nie marzyła. Razem często podróżowali za granicę, najczęściej do Hiszpanii, gdzie Andrew kupił okazałą willę w pobliżu Estepony. Odwiedzali to miejsce około czterech razy w roku, ale od czasu do czasu odwiedzali też inne kraje. Dla Majki to było spełnienie marzeń. Ten związek był inny niż wszystkie, które znała wcześniej i była niezmiernie szczęśliwa na początku. Andrew również był całkowicie zauroczony swoją nową partnerką. Była młoda, piękna i ekscytowała się wszystkimi nowymi doświadczeniami, które mógł jej zaoferować. Lubił sprawiać jej radość, czy to drobnymi prezentami, czy zabierając ją w miejsca, których nigdy wcześniej nie widziała. Jednak po pewnym czasie Andrew zaczął czuć się przytłoczony. Majka chciała spędzać każdą wolną chwilę u jego boku, ale on był biznesmenem. Miał spotkania, obowiązki i nie zawsze mógł ją zabrać ze sobą. Maja zdawała się tego nie rozumieć. Zaczęła być coraz bardziej zazdrosna. Każda kobieta, która spojrzała na Andrew, a nawet każda klientka, której obsługiwał, stawała się w jej oczach zagrożeniem. Mimo to Andrew był w niej szaleńczo zakochany i dumny, że miał tak oszałamiającą kobietę u swojego boku. Zauważał zazdrość w oczach innych mężczyzn i początkowo tolerował coraz bardziej zaborcze zachowanie. Stała się zazdrosna i nawet rzuciła przedmiotami podczas kłótni. Początkowo lekceważył to, ale z czasem zaczęło go to męczyć. Nie podobało mu się, że chciała kontrolować każdy aspekt jego życia, że chciała zaglądać do jego telefonu, aby sprawdzić, z kim rozmawiał. Czuł, że przekracza granice. Zauważył także, że wydaje dużo pieniędzy, jego pieniędzy, bez opamiętania.
Nie zwracała uwagi na ceny ani na fakt, że już posiadała zbyt wiele ubrań, torebek i butów. Wydawanie pieniędzy innych ludzi przychodziło jej łatwo, a Andrew coraz bardziej to niepokoiło. Kłótnie między nimi stawały się coraz częstsze, zwłaszcza gdy Andrew odmawiał sfinansowania jej kolejnego zakupu. Majka nie akceptowała słowa nie. Jej zachowanie drastycznie zmieniło się od kobiety, którą poznał na początku ich znajomości, a Andrew zaczynał zdawać sobie sprawę, jak bardzo mu to przeszkadza. Złapał ją także kilka razy na kłamstwie. Wymyślała historię, aby przyciągnąć uwagę, twierdząc raz, że miała wypadek samochodowy, aby ludzie, w tym Andrew, martwili się nią. Ostatecznie Andrew miał dość. Zdał sobie sprawę, że ich światopoglądy są całkowicie niezgodne. W listopadzie dwa tysiące trzynastego roku postanowił zakończyć związek. Czuł się nim wyczerpany. Nie miało sensu przedłużać związku, który wyraźnie już nie funkcjonował. Jej ostatnie kłamstwo tylko potwierdziło, że podjął słuszną decyzję. Planował podróż służbową na Bliski Wschód i zamierzał podróżować sam, czego Majka oczywiście nie akceptowała. Chciała pojechać z nim, aby mieć go na oku, ale Andrew był stanowczy. Nie zmienił swoich planów. Niedługo przed podróżą wrócił do domu pewnego dnia i znalazł Majkę w kajdankach. Twierdziła, że doszło do włamania, że włamywacze związali ją i ukradli kilka rzeczy z domu, w tym paszport Andrew. Jednak gdy wezwano policję, nie znaleziono żadnych dowodów na włamanie ani żadnych śladów rzekomych włamywaczy. Nikt poza Majką niczego nie widział. Nie trzeba było długo, aby wszyscy podejrzewali, że to kolejne z jej kłamstw, próba zatrzymania Andrew przed zaplanowaną podróżą. Liczyła, że incydent zmusi go do pozostania. Rezultat był jednak zupełnie inny niż Majka miała nadzieję. Nie tylko Andrew zdecydował się nie zostać z nią w Bristolu, ale także podjął decyzję o zakończeniu ich związku. Majka przyjęła tę wiadomość bardzo źle. Nie mogła zaakceptować faktu, że Andrew już nie chciał być z nią. Próbowała różnych sposobów, aby go odzyskać, ale on był nieugięty. Dla niego związek się skończył. Był to dla niej druzgocący cios. Aby odnowić to, co kiedyś mieli, próbowała różnych metod, aby się do niego przebić. Na przykład wysyłała mu zdjęcia ich razem, często z emocjonalnymi cytatami, mającymi przekazać jej głęboką miłość do niego.
Udostępniała je także publicznie w mediach społecznościowych, licząc być może, że ich wspólni znajomi zobaczą je i pomogą przekonać go, aby wrócił. Jednak zarówno Andrew, jak i osoby z jego otoczenia uważali jej zachowanie za nieco żenujące i dziecinne. Uważali, że powinna zaakceptować rozstanie i iść dalej. Ciągle myślała o nim i miała trudności z poradzeniem sobie z rozstaniem. Ostatecznie zdecydowała się opuścić Wielką Brytanię i wrócić do swojej rodzimej miejscowości. Po pewnym czasie zaczęła spotykać się z innym mężczyzną i wydawało się, że sytuacja się poprawia. Wyglądało na to, że wreszcie odeszła od Andrew. Andrew z kolei nie pozostał długo sam. Około miesiąc po rozstaniu już był widziany z inną młodą kobietą, tym razem ktoś spoza Wielkiej Brytanii. Tym razem była to dwudziestoletnia Maria z Rosji. Na pierwszy rzut oka wyglądało na to, że historia może się powtórzyć i że Maria może być kolejną kobietą zainteresowaną tylko bogactwem Andrew, ale tak nie było. Maria pochodziła z bogatej rodziny i sama nie potrzebowała pieniędzy. Mogła kupić wszystko, co chciała, bez polegania na prezentach od niego. Z zdjęć, które zamieszczali w mediach społecznościowych, było jasne, że byli bardzo szczęśliwi, żyjąc pełnią życia, coś, co Andrew zawsze lubił. Ich konta były pełne zdjęć z podróży za granicę i różnych imprez. Majka widziała to wszystko. Obserwowała, jak jej były chłopak budował z Marią życie, o jakim zawsze marzyła. piątego kwietnia dwa tysiące czternastego roku Andrew i jego nowa dziewczyna zdecydowali spędzić weekend w Hiszpanii, gdzie planowali zatrzymać się w jego domu. Ich samolot wylądował w Maladze o dwudziestej pierwszej trzydzieści, ale zamiast jechać od razu do domu, chcieli odpowiednio rozpocząć weekend, więc zatrzymali się na drinka w barze. Jeden z samochodów Andrew został pozostawiony na lotnisku, gotowy do ich użytku. Gdy dotarli do domu, był już prawie północ. Gdy tylko weszli do środka, zauważyli damskie ubrania w pobliżu drzwi wejściowych. Gdy posunęli się dalej, zobaczyli walizkę w jednym z pokoi, a w niej parę szpilek. Było oczywiste, że walizka nie należała ani do Andrew, ani do Mariu. Ktoś musiał wejść do domu pod ich nieobecność. Maria rozejrzała się, ale nikogo nie zobaczyła. Mimo to postanowiła sprawdzić górne piętro. Gdy zaczęła wchodzić po schodach, zobaczyła kobietę stojącą na ich szczycie w piżamie. Maria nigdy wcześniej jej nie spotkała osobiście, ale od razu rozpoznała jej twarz ze zdjęć w domu Andrew. To była Majka. Ale Co ona tam robiła? Nie tylko rozstali się, ale z powodu jej obsesyjnego zachowania po rozstaniu Andrew poszedł do sądu i uzyskał nakaz ograniczenia zbliżania się do niej. Wyraźnie Majka ignorowała ten sądowy nakaz. Maria była tak zszokowana widokiem, że natychmiast pobiegła z powrotem na dół, po schodach i na zewnątrz. Andrew tymczasem został zdeterminowany, aby skonfrontować się z byłą dziewczyną. W końcu nie mogła po prostu wtargnąć do jego domu w ten sposób. Jej zachowanie było całkowicie nie do przyjęcia i mogło narazić ją na poważne kłopoty. To musiało się skończyć. Maria czekała na zewnątrz, spodziewając się, że Andrew rozwiąże sytuację, ale po kilku minutach wyszedł i powiedział jej po prostu: zadzwoń na policję. Nie wchodził w szczegóły, tylko odwrócił się i wrócił do środka. To wystarczyło, aby Maria zdała sobie sprawę, że sytuacja nie została rozwiązana i że policja była faktycznie potrzebna. Problem w tym, że bateria jej telefonu była rozładowana. Nie miała możliwości zadzwonić. Po chwili przypomniała sobie, że na zewnątrz domu są gniazdka elektryczne. Szybko znalazła swoją ładowarkę, podłączyła telefon i czekała. Wtedy usłyszała dźwięk, który ją zaniepokoił. Trzy ostre dźwięki, bardzo podobne do strzałów. Starała się przekonać, że to coś innego, być może walizki spadające ze schodów podczas kłótni między Andrew a Majką. Nie poszła do środka, aby sprawdzić, co naprawdę się stało. Chwilę później Majka wyszła z domu. Zamknęła drzwi na klucz za sobą i podeszła do samochodu, w którym siedziała Maria, zachowując spokój. Poprosiła ją, aby wysiadła. Powiedziała Marii, że Andrew jest w łazience i dał jej pozwolenie na zabranie samochodu na lotnisko. Jako dowód pokazała jej kluczyki do samochodu. Maria była tak zdezorientowana tym, co się działo, że nie kwestionowała tego. Wysiadła z samochodu i pozwoliła Majce odjechać w Hummerze Andrew. Gdy Majka odjechała, Maria próbowała wrócić do domu, ale drzwi były zamknięte na klucz, a ona nie miała klucza. Wzywała Andrew, ale nie otrzymywała żadnej odpowiedzi. Nie wiedziała, co robić. Bateria jej telefonu naładowała się na tyle, że mogła zadzwonić. Zdecydowała się zadzwonić do siostry Andrew, Rachel. Obie kobiety znały się dobrze, a Maria miała nadzieję, że pomoże jej. Po wysłuchaniu wszystkiego Rachel natychmiast podejrzewała, że coś jest bardzo nie tak i nalegała, aby Maria natychmiast skontaktowała się z policją.
Policjantom zajęło trochę czasu, zanim dotarli, nie znali okolicy i mieli trudności z odnalezieniem domu. W końcu Maria musiała wyjść na główną drogę i poprowadzić ich z powrotem. Gdy policja w końcu dotarła do domu i dostała się do środka przez otwarte okno, zaczęli przeszukiwać każdy pokój w nadziei na znalezienie Andrew. Ostatecznie zauważyli go leżącego na podłodze. Wokół niego było dużo krwi, nie dawał żadnych oznak życia. Policjanci stwierdzili dwie rany na jego głowie i jedną na ramieniu. Nie było szansy, aby go uratować. Andrew już nie żył, ale to, co ich najbardziej zszokowało, to fakt, że w jego ręce znajdował się pistolet. Było niemożliwe, aby Andrew odebrał sobie życie. Stało się jasne, że Maja musiała umieścić broń w jego ręce po jego zabójstwie. W tym momencie stała się główną podejrzaną. Jednak uciekła z miejsca zbrodni skradzionym samochodem, a policja rozpoczęła poszukiwania. Zaledwie kilka kilometrów od domu Andrew funkcjonariusze odkryli porzuconego Hummera, który zabrała Maja, ale w pobliżu nie było żadnego śladu po niej. Obława szybko rozszerzyła się nie tylko na Hiszpanię, ale na całą Europę. Maja pochodziła pierwotnie ze Słowacji, ale wcześniej mieszkała także w Anglii. Nikt nie wiedział, gdzie mogła się udać, ale już cztery dni po śmierci Andrew Majka zgłosiła się na komisariat policji w Słowacji. Zdała sobie sprawę, że jest poszukiwana w całej Europie i że nie ma szansy na ucieczkę. Niezależnie od tego, gdzie by poszła, groziłoby jej aresztowanie. Zdecydowała, że lepiej będzie się sama zgłosić. Wyjaśniła, że uciekła, ponieważ obawiała się, że hiszpańska policja nie będzie obiektywna, że od razu obwini ją o wszystko. Dlatego poprosiła swojego chłopaka o pomoc. Przyjechał do Hiszpanii, aby ją zabrać, a razem wrócili do jej rodzinnego domu na Słowacji. Niedługo po przyjeździe sama zgłosiła się na policję. Majka twierdziła, że była w ciąży z dzieckiem Andrew i przyjechała do jego domu w Hiszpanii, aby mu to powiedzieć. Twierdziła, że przyjechała dwa dni przed Andrew i jego partnerką Marią. Według Majki potwierdzić to mogli sąsiedzi, którzy widzieli ją w ogrodzie w tym czasie. Twierdziła, że Andrew nie przyjął tej wiadomości dobrze i między nimi wybuchła kłótnia. Podczas kłótni twierdziła, że Andrew wyciągnął broń i oddał strzał. Twierdziła, że nie miała wyboru, musiała się bronić, a podczas szarpaniny broń przypadkowo wystrzeliła i trafiła Andrew trzy razy. Twierdziła, że nigdy nie miała zamiaru go zabijać, wszystko było aktem samoobrony, ale śledczy szybko udowodnili, że to kolejne kłamstwo. Po pierwsze, w ogóle nie była w ciąży, a co do tego, że to Andrew wyciągnął broń, było to fizycznie niemożliwe.
Sposób, w jaki były rozmieszczone rany, jasno pokazywał, że Andrew nie mógł się postrzelić, trzymając broń. Ponadto na jego rękach nie było śladów prochu strzelniczego, co potwierdzało, że nie oddał strzału. Późniejsza analiza kryminalistyczna wykazała, że w momencie oddania strzału w broń znajdowała się około jeden i pół metra od niego. Dowody gromadziły się przeciwko Majki. Sześć tygodni po śmierci Andrew została ekstradowana do Hiszpanii i osadzona w areszcie, aby czekać na proces. Maja miała nadzieję, że zostanie zwolniona za kaucją i będzie mogła oczekiwać na proces na wolności, ale sędzia odmówił. Proces rozpoczął się w maju dwa tysiące szesnastego roku. Przez cały proces Majki kontynuowała przedstawianie się jako ofiarę. Twierdziła, że Andrew przez długi czas ją źle traktował, często stając się agresywny. Mówiła, że żyła w strachu przed nim. Ale czy to by miało sens, aby po prostu pójść do jego domu, aby poinformować go o ciąży? Do czasu procesu Maja już nie wspominała o ciąży. Do tego czasu było oczywiste, że to wymyśliła. Gdyby naprawdę spodziewała się dziecka w tamtym czasie, dziecko już by się urodziło. Zamiast tego Maja zmieniła swoją historię. Twierdziła, że Andrew pozwolił jej przyjść do domu, ponieważ miała tam jeszcze kilka swoich rzeczy i chciała je zabrać. Ale znów, jeśli rzeczywiście traktował ją tak źle, jak twierdziła, czy naprawdę poszłaby tam dobrowolnie, wiedząc, że może być w domu? Maja również twierdziła, że piątego kwietnia dwa tysiące czternastego roku doszło między nimi do bójki. Twierdziła, że zadrapania i siniaki na jej ciele, widoczne, gdy się zgłosiła, zostały spowodowane przez Andrew podczas tej kłótni. Ale badanie D N A potwierdziło, że na ciele Andrew nie znaleziono jej D N A. Nawet jej nie dotknął. Niestety, śledczym nigdy nie udało się ustalić pochodzenia broni użytej do zabicia Andrew. Czy była to rzecz, którą Majka przyniosła ze sobą, sugerując premedytację? Czy należała do Andrew, a Maja po prostu wiedziała, gdzie jej szukać? Ale oto rzecz, gdyby naprawdę została złapana w środku walki i bała się o swoje życie, mogła po prostu opuścić dom. Zamiast tego, gdy Andrew wyszedł na zewnątrz, aby poprosić Marię o wezwanie policji, Majka wykorzystała ten moment, aby zdobyć broń. Jej wersja wydarzeń po prostu nie zgadzała się z dowodami zgromadzonymi podczas śledztwa.
Mimo jej prób przedstawienia się w sądzie jako bezbronna ofiara, często płacząca przed ławą przysięgłych, nie udało się jej nikogo przekonać. Ława przysięgłych jednogłośnie uznała ją za winną morderstwa. Groziła jej kara od czterech do dwudziestu lat. dwudziestego siódmego maja dwa tysiące szesnastego roku Maja została skazana na piętnaście lat i sześć miesięcy więzienia. piętnaście lat za morderstwo Andrew i dodatkowe sześć miesięcy za bezprawne wtargnięcie do jego domu. Została również zobowiązana do zapłaty rodzinie Andrew dwustu tysięcy euro odszkodowania, a także pokrycia kosztów prawnych. Obrona Mai odwołała się od wyroku. Podczas apelacji wzięto pod uwagę fakt, że sama się zgłosiła na policję i że technicznie nie włamała się do domu. Nadal miała klucz. W rezultacie w dwa tysiące siedemnastym roku jej wyrok został zmniejszony do trzynastu lat i dziewięciu miesięcy. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rodzina Andrew była w stanie sprowadzić jego ciało do Wielkiej Brytanii. Do tego czasu pozostawało w Hiszpanii jako dowód, ponieważ Maja kontynuowała odwołania od wyroku. Możliwość nowego procesu oznaczała, że ciało nie mogło być zwolnione. Później tego samego roku siostra Andrew była zszokowana, gdy przypadkiem odkryła, że Maja już została zwolniona z więzienia. Nikt ze strony hiszpańskich władz ich nie poinformował. Natknęła się na zdjęcia Mai w mediach społecznościowych. Była nadal w Hiszpanii, prawdopodobnie na warunkach, które zabraniały jej opuszczenia kraju. Zdjęcia pokazywały, jak bawi się na hiszpańskich plażach. Rodzina Andrew nie spodziewała się, że zostanie zwolniona przedwcześnie. Do dziś nie znają dokładnej daty jej zwolnienia, ale sądzą, że odbyła około ośmiu lat więzienia. Dla nich to zdecydowanie za krótki wyrok za odebranie czyjegoś życia. W dwa tysiące czternastym roku po śmierci Andrew jego była żona, która rozwiodła się z nim kilka lat wcześniej, poleciała do Hiszpanii wraz z ich córką Ellie, która wtedy miała dziewiętnaście lat. Pani Mason, wtedy czterdzieści pięć lat, napisała na Facebooku. Widocznie dostał trzy rany postrzałowe. Zobaczymy sędziego, który doradzi nam, kiedy możemy go przywieźć do domu. Czuliśmy małą, gorzką sprawiedliwość, gdy jako rodzina pierwsi dowiedzieliśmy się o aresztowaniu. Jesteśmy emocjonalnie złamani i nasze życie po prostu nie będzie takie samo. Nigdy się z tym nie pogodzimy, ponieważ jesteśmy jego rodziną. Po jego śmierci Maria zamieściła na Instagramie zdjęcie siebie z Andrew z wiadomością: zawsze będę cię kochać. Zawsze będziesz w moim sercu.
Mężczyzna, który na lepsze zmienił mój świat. Dziękuję za wysłuchanie tej tragicznej historii. Do następnego razu, dbajcie o siebie.